I kuku, a tu myszka.
To może nawet nie będzie jedynka tutaj, widzę, z tej strony jest gorszy, ale
Nie no, nie gadaj, ładne jest.
ładny jest, bo oni też nie patrzą, może być nad połówka.
Weź mamo mi pomóż tam przytrzymaj.
Pewnie. U, a widziałeś już wołka?
Nie, ale bobra widziałem.
<laughs> Tak, ja widziała, łeb poleci.
Patrz, czasem się taki trafi, ciemniejszy. Gdyby nie te brązowe, to by poszło od razu z wieszaka.
Tak, tak, no. A we wszystkim, w dzisiejszym odcinku sortownia. Sortownia tak troszkę po nowoczesnemu, bym powiedział, bo pierwsza dostawa tytoniu nam troszkę, troszkę obniżyła się z ceny. Z tego względu, że może tak niedokładnie żeśmy przesortowali to. Także teraz po prostu wyciągamy z kartonu, sortujemy, wyszukujemy takie gorsze liście. Tak, zdarza się, trafi się taki gorszy liść. Także tutaj przekładamy do tego kartonu, czyli z tego kartonu. Wyciągamy tutaj tak na takie boczki na razie, bo pasowałoby to jakiś tak troszkę unowocześnić, jakiś stół zrobić. Także tu taki troszkę lepszy kładziemy tutaj, o. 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 Ten liść jest troszkę gorszej jakości, czyli on jest taki, yy, może nie jest taki piękny. Tutaj odkładam też jeszcze, ja tutaj mam pudełko następne, bo tych liści jest bardzo mało.
Gorsze środki.
Takie jeszcze gorsze. O, czyli mamy tu jeszcze kolejne pudełko. Ach, tu nie widać. Ale tu są liście takie z ciemniejszą zawartością odcieniu brązowatości. No takie troszkę gorsze, no, no. O.
Na którą klasę? Czwartą?
To już myślę, że to będzie czwarta klasa.
A zielone? Gdzie?
I a zielone, zielone to mamy... Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzieś tu ten karton zielonego jest. Do sortowania środki. Ja myślę, że zielony jest tutaj na tej, na tej górze. O!
A tak jest, no.
Tak, on tu pisze zielony.
Jest napisane.
No i oczywiście trzeba tutaj odpowiednie oświetlenie. Lampy solarne, LEDowe. Odznak o bardzo dobrej przenikalności słońca, absorbującej cienia. Powiem, że...
O, tu z krzaszka wyskoczył?
No i widzisz, i czasami trafi się właśnie taki zielony. Także żeby nie wyszło, że...
To jest odwrot.
No w tamtym, no ostatnim razem to troszkę nam poszło o klasę niżej.
Ciemno było.
Było troszkę...
Jest to krzesło zielone?
No nie dopatrzyliśmy, no. Chcieliśmy szybko, szybko. Nie, nie dziwię się, też bym nie wziął takiego.
Ale jak oceniasz samo składowanie tytoniu w kartonach?
A, naprawdę rewelacja. Niech mi ktoś powie.
Tak jest, rewelacja!
Re, rewelacja co do, co do składania w kartonach suszarni. Tylko on musi być jeszcze, jakby był owinięty streczem, uważam, żeby był jeszcze lepiej.
No ale gdzie też ma być? W środku w kartonie?
No gdzieś w środku, na zewnątrz kartona. Ja tutaj magazynuję na trzy, owinąć streczem.
Ale ty jesteś wtedy nieekologiczny.
A dlaczego?
Ale to jest stodoła, to jest przebieg, patrz, to szczeliny.
A stretch to co? Plastik.
Podejrzewam, że tutaj te pierwszy ten to wyszedł z lipca, czyli może połowa lipca, no gdzieś tak połowa lipca.
Nie.
I zobacz, patrz, patrz, on ma taką samą wilgotność, tak jak wyciągnięty jest z suszarni. Naprawdę?
Połowa lipca, tato?
O.
Ja bym bardziej myślał o końcówce.
Co? Co końcówce?
No to kiedyś zrywać.
Końcówka lipca. Pierwsze kontenery, pamiętaj, mieliśmy spodów i mamy w wiązkach.
A no dobra, zaczęliśmy od którego? Od dziesiątego? I mamy trzy kontenery.
I dwa tygodnie.
Jakie dwa kontenery?
To dwa miesiące siedzi w tym kartonie, dobra.
Pod koniec lipca po prostu wyciąg składowany w kartonie.
Było składowane.
Bardzo dobra wilgotność. Nie wysuszyło się. Może te kartony, które były niedokładnie domknięte, mogły troszkę przyseknąć u góry, ale tak naprawdę tutaj jest... No powiem, że nie spodziewałem się, nie spodziewałem się takiego. Myślałem, że to naprawdę suchy wyjdzie, że tutaj będziemy się, że, że to wszystko będzie się krzyć. Także wyszukujemy czasami, to taki się trafi, czy, czy zielony, czy tego. No i tak to idzie. No i tu pan...
Niech tylko gorzej pójdzie.
Już tego, co było, nie ma. Pamiętaj sobie. Niech ludzie się czasami wybiją z głowy, że tak jak było kiedyś, że wszystko szło od trójki do tego, szło na pierwszą klasę. Teraz tej nawet pierwszej klasy nie ma takiej ceny. To tak jak wszędzie, tak jak wszędzie, tak jak w zbożu.
Jak ze wszystkim.
Jak tu ktoś tam fajnie, fajnie, no nie fajnie, pisał, że o, jeszcze wam się dostanie. Moi drodzy, nam się też dostało. Czyli z ceny dwudziestu dziewięciu złotych mamy na dwadzieścia, bym powiedział, trzy średnie. Także wiecie, to nie jest tak, że my jesteśmy jakoś taką, nie wiem.
No już nie możesz mówić, że średnia cena wcześniej była dwadzieścia dziewięć złotych.
Ale przecież, ale...
Ale dwadzieścia dziewięć złotych była pod koniec yy, skupów. No już nie gadaj takich bajek, że było dwadzieścia dziewięć przez cały sezon. No to nieprawda by była.
No przecież... Czekaj, czekaj, no tak, było pod koniec
Przecież ja liczyłem ci średnią cenę, jaka wyszła. dwadzieścia trzy pięćdziesiąt. W ubiegłym roku.
dwadzieścia
Yy, przepraszam, dwa lata temu.
dwa lata temu, ale no była cena po dwadzieścia, dwadzieścia pięć chyba.
A w zeszłym roku myślisz, że ile było? No to średnia dwadzieścia pięć, a nie dwadzieścia dziewięć.
No i tak średnio, powiem ci, wychodziło.
No to średnio w tym roku ile wyjdzie?
Z dwadzieścia?
dwadzieścia średnio. W zeszłym roku dwadzieścia.
Kosta- ostatnie dostawy tam by brali wszystko, wyobraź sobie. Brali wszystko po jedynkę.
No i nie mogli sprzedać później tego.
No i później nie mogli sprzedać i to takie ambarasy się porobiły. No, no ale mówię, cena, uważam, że cena dwudziestu pięciu złotych
To uczciwa by była na dzień dzisiejszy?
byłaby uczciwa. Tak, tak, taka normalna.
Średnio. Żeby każdy plantator miał dwadzieścia pięć złotych netto.
Tak, dwadzieścia pięć złotych. Także tu to przykładaj to no, do tamtej kisty. Jaśniutki jest. Gdzie niegdzie jakiś ten się trafi.
A co by się stało, jakbyś mokry wsadził?
No.
Podgniłby?
No pewno, żeby podniósł. Oczywiście, trzeba zawsze kontrolować. Zapach jeszcze nie jest, nie jest sfermentowany nawet. Bo taki zapach roczny, no ma taką lekką fermentację, jak w odpowiedniej wilgoci jest, ale on nawet nie ma jeszcze, w ogóle on nie ma zapachu jeszcze. Bo nie ma mieć zapachu.
Czyli twoje kartonowe królestwo dziś podoła.
Karton jest w porządku, tylko ta cała infrastruktura, infrastruktura, która prowadzi do
Nikąd.
Operowania tym kartonem, bo tak, załadunek jeszcze nie opanowany. Tutaj po placu już jest dobrze, bo jest utwardzony.
Jak oceniasz Promaga?
Jedyne urządzenie, które jestem na razie z niego zadowolony. Jedynie z tego.
Promag i wyciągarka.
I wyciągarka. Ale paleciak z wagą kosztuje chyba cztery tysiące.
Paleciak z wagą drogi.
Właśnie. Ważymy.
Jaką mam wagę?
Mamy sto trzydzieści sześć kilogramów.
Minus dwadzieścia siedem. To jakieś sto dziewięć.
No troszkę nam zeszło, no. No nie powiem.
Troszkę schodzi na sortowanie kartonu, ale...
No to przecież to, to, to nie wiesz, no to to nie jest...
Takie życie.
No ale trzeba, no nie ma co. Jeżeli chce się mieć jakąkolwiek jakość, lepszą klasę, trzeba jednak to... Weź ten sznurek wyciąg, niech tam się nie bałanta.
A już, już.
I wtedy, żeby ten karton miał jakieś sto, no sto pięć kilogramów. Także nawet tam jedna firma pisała, żeby nie miał mniej jak osiemdziesiąt czy siedemdziesiąt, a nie więcej jak sto dwadzieścia, bo wiecie, półduszać i to naprawdę prasy chyba takiej do zgniatania przy takim naszym sortowaniu ręcznym, bo inaczej idzie, jak idzie w takim nieładzie z bębna, także on tutaj dostaje tak więcej powietrza, także tam prasy trzeba, ale u nas naprawdę nie trzeba tej prasy, wystarczy tam później troszkę nogami podeptać, oczywiście przez jakąś tam szmatę, czy przez jakąś dekturę i to wystarczy. No ładuj tutaj, bo tu już mi spada. No to weź coś delikatnie.
Który to już karton masz przygotowany?
No to już przygotowujemy już.
Szósty?
To już mamy tu cztery przygotowane. Jeszcze tutaj spody są do zajrzenia, bo w spodach naprawdę jest suchy. Tutaj nie wiem, ja już nie będę się tego nawilżał, bo nie ma sensu. I nie wcisnę, no tego nie wcisnę, no bo suchu, suchutki jest. Nie, to jest jeszcze gorszy, zostaw. Powiem tak, mamy częściowo zmagazynowane w kartonach, bo też nie wiedziałem, czy ta wilgoć się zatrzyma, czy to będzie sucho, czy to nie będzie. Myślałem w pewnym momencie, że wiecie, no bo tu jest ciepło, tutaj to nie jest magazyn jakiś termiczny, żeby on tutaj trzymał wilgoć, no nie wiem. To jest zwykła, zwykła stodoła. Powiem tak, chociaż tak dobrze jest zrobione, bo tutaj ma warstwę folii, folii zaciągnięte z jednej i z drugiej strony. Ja myślę jeszcze tutaj zaczepić u góry plandekę, żeby to ciepłe powietrze tak nie wchodziło.
Też folię?
Także tu jest dwie warstwy folii, no i plandeka po bokach. Bo na przykład jak ktoś ma jakiś magazyn całkowicie z blachy i samą gołą blachę, także to też nie jest ciekawie, bo ta blacha, tak jak tam pod suszarnią, nam się mocno nagrzewa i tam temperatury panują egipskie. No chociaż teraz mamy taką pogodę fajną, bo leciutko pada deszcz i widzicie, no i samochód nie ma plandeki, stoi na dworze, pada na nim deszcz, przykryty jakoś tam plandeczko. No i widzicie, tak to jest. Stelaż jest Gotowy. Na razie tak nie mam czasu, mówię, tę dostawę jeszcze zmęczę, bez plandeki, czyli założymy tak jak tu niektórzy mówili, ale zrzuć ten, ten. Mi się to nie podoba, bo wiecie, no. My sprzedajemy na jesieni, na jesieni w zimie. Pada śnieg, pada deszcz. Wiecie, to nie są kartofle, że to przemokną. Tu w razie jakby to się nasączyło wodą, to jest do wyrzucenia, nikt tego nie przyjmie, ale taki średnio kartonik kosztuje dwa tysiące złotych, tak? Po, średnio po dwadzieścia złotych. No. Wszystko się pomalutku wyklaruje po prostu.
Przyczepki nie chcesz mieć.
Jeszcze ta przyczepka też nie jest pod znakiem zapytania.
Jeszcze pod znakiem zapytania. No dobrze, okej.
Na przyczepce też za wiele się nie wejdzie.
Tira nie chcesz.
No i no tira, tak, wiecie.
Iveco też nie chcesz.
To jest tak, wiecie, ja to, to wszystko się dostosowuje do tego, co ja mam, jaki tam gabarytowy magazyn. Tu większymi samochodami się nie wiedzie. To nie jest takie wszystko proste. Ja to muszę wszystko robić.
Ile tu jest metrów yy, tych drzwi?
Tu nie ma dużo, to jest dwa siedemdziesiąt, tu więcej nie ma.
Mhm.
Ja jak kupowałem ciągnik, to pierwsze moje pytanie było, jaka wysokość ciągnika jest. Bo sąsiad jak kupił, to nie wiedzie, no. Ja przecież ja nie będę budynków przerabiał, bo wolałbym już kupić ciągnik, bo też to mnie tak, takich ciągników nie wiadomo jakich dużych nie trzeba, no. No i widzicie, i ktoś mówił, że nic nie sprzedajemy. Sprzedajemy, bo my sprzedajemy, mamy określone dostawy. Kontaktujemy w czterech firmach, mamy określone dostawy.
I to chcesz sobie rozłożyć to do końca lutego?
Ja myślę, że zawsze tak idzie, że do końca lutego sprzedaję, nawet na początku marca się zdarzyło. Ja pamiętam od, odkąd zawsze tutaj tym tytoniem się zajmujemy, tak w taki sposób żeśmy sprzedawali, sprzedawaliśmy takimi partiami. My to się staramy jakoś koło tony zawsze zawieźć, chociaż tam ostatnio w tym roku nawet tam tona nie wychodzi. No, no trzeba się przemęczyć, no ale pomalutku dochodzi, ja dochodzę po prostu do jakiegoś tam, dochodzę kurwa.
Zobaczycie jeszcze, co to będzie.
Zobaczycie jeszcze tak, tak, tak.
Hop, siup i w grudniu koniec.
Wiecie, mam po prostu już tutaj już plany na mini ładowarkę, ale pan redaktor coś jakoś tu mi krzywi się, że to nie ta, że to nie ta. No. Znajdzie mi taka ładowarka, że ona tutaj będzie gabarytowo wyglądała jak ciągnik. No.
Dostałem paczkę.
Ja chciałbym jeszcze wspomnieć o komentarzach ci, co, co dostaliśmy.
Później. Rozpoznaję taśmę, że to jest od Hammera. Ale co tam jest, to nie wiem. Ale masz ten nożyk gdzieś?
Pamiętaj, w tym bałaganie wszystko jest.
No bo ja znaleźć nie mogłem go.
Aj, kurwa, tak szukacie. Wiem, że jest.
Skąd takie nożyki masz? A już otworzyłem, to chyba jest jak czapkę się zdejmuje.
Ma. Aha.
Okej. Paczka w paczce.
Paczka w paczce.
Mhm.
Ave panie Krzysztofie oraz panie Jarosławie. Bardzo dziękujemy za wspólne działanie przy kampanii Wielki Test Hammera. Nasze urządzenia jeszcze nigdy nie wypadły pod koła ciągnika, dlatego cieszymy się, że właśnie u Was miało to miejsce po raz pierwszy.
Jak ja lubię telefony niszczyć.
Rozsada ładna, piękna i w ogóle, no ale pewnie niejednokrotnie się zdarzy też telefon złapać. Mówiłem, że sadzarka posadzi nawet i smartfona.
Z podziękowaniem za współpracę przesyłamy drobne upominki, które przypominają o wspólnych działaniach podczas kampanii. Życzymy wszystkiego dobrego i trzymamy kciuki za działania w każdym polu. Zespół Hammera. Mam nadzieję, że w przyszłości pojawi się jeszcze możliwość ponownej współpracy.
O kurczę.
No. Także wiesz co? Telefon Hammera służy mi do inwigilowania komentujących.
Ale używasz Hammera.
Oczywiście. Zbieram wiadomości o komentujących. I wiesz co zauważyłem? Sekta trzydziestki wyżyła się na naszym kombajnie.
Osoby oburzone, że tak się naśmiewasz z trzydziestki, sarkastycznie podchodzisz, to nagle poczuli wielkie takie szczęście, że kombajn nam się zapychał.
Tak. Tak, tak, tak. Tak, tak. Mogą się... Tak, tak, mogli się wyżyć wszyscy. Wskazuję, ile jest na przykład komentarzy. Na przykład jak ktoś ma sto komentarzy pod tym, znaczy pod wszystkimi naszymi filmami umieścił, to wszystko się wyświetla.
No to tam się wyświetla. No tak, tak.
Ja segreguję tak, to jest tak, już piszę ich tam, już robię takie listę.
Można zobaczyć.
Wyznawcy trzydziestki, są jeszcze wyznawcy Putina, zwolennicy tak, Bobrów. <laughs> Wszystko już jest, ja prowadzę listę, normalnie wiecie co? To czysta inwigilacja.
Masz jakiegoś swojego ulubieńca?
No jest, od Putina.
A, okej, no dobra, to
No może... E, taka cieplejsza bluza. Ktoś oglądał, że kurde, właściciel jest dość pokaźny.
duży.
Bluza na takie, na takie dni tutaj w moim magazynie. Dość chłodnym, no. Ale ponoć w chłodnym, jak ktoś długo leży, to dobrze wygląda. Także mój kolega, pozdrawiam takiego kolegę, który pracuje w chłodni w Łaszczowie i dobrze wygląda. Wiesz co? Mało co się zmienił od lat szkolnych. <laughs> Mówi, to mówi, jak się mam zmienić, jak ja w chłodni cały czas pracuję. No, <laughs> wcale się nie dziwię, no.
Zakonserwowany.
Także pozdrawiam Konrada. No oczywiście, o patrz, coś na ciepłego. No bo tak tutaj trzeba jakąś zupkę zjeść. Fajnie.
Duże podziękowania z redakcji
Także, tak, tak, fajnie.
naszej.
A telefon używam jako Pegasusa.
Ale mamy tych kubków. Naprawdę. I to wszystko w tym roku. I od Jokera, i od Hammera. Ci od Szyby też nam wysłali dwa kubki. I od Radka mam. Radkosy. Też mam kubek. Mam jeszcze jedną paczkę, wiesz? Od Sebastiana. Przyszła już. I czeka właśnie na te jakie akcje nasze różne. Tak jak olej ostatnio wymienialiśmy, to na papieru nam brakowało, więc taki uchwycik kupiłem.
Mhm.
<laughs> Tu jest na papier.
No myślałem, że to...
Robisz tak, to się otwiera. To jest system backout. Łupisz, nie wiem, na ścianę sobie, o, przykładowo tu. Przekręcasz i możesz sobie coś zamontować. Jeszcze takie miseczki z magnesem fajne widziałem, które by się przydały. I się to już trzyma, papier zakładasz, pyk, pach, pach.
Rolka papieru. Kupiłem za duże rolki i się nie mieszczą, więc nie mamy papieru. Na nasze prace wyburzeniowe mamy hełmy ochronne. Ogarnąłem, ale o nich na razie nie wspominam.
A, będziemy testować siekierą, tak? Nie ma problemu.
Nie, to ogólnie tak szybko.
Jeden byśmy sprawdzili, czy on tu się ten...
Mamy Bolta dwieście i Bolta sto. Tutaj z tymi szelkami.
A co, twój się ba... Jakoś ten się bardziej błyszczy, jak psu jajeczka.
No i tutaj można zamontować, nie wiem, okulary, słuchawki.
No, jakiś on duży jest trochę, to moja głowa jest...
No bo to jest na mój łeb, ustawiłem sobie ten.
Aha.
Bo to będzie miał na przykład ten, no.
Mojej głowy nie mam.
Bo mamy wyburzyć jeszcze jedną ścianę, taką troszeczkę powiedzmy, że bardziej groźną.
O Jezu, jak ja nie lubię kasku. Tak samo jak okularów.
Ale wiesz, głównie te hełmy, bo raz, że mam możliwość, drugie, że mają fajne przyłbice. Jak będziemy coś wycinać, to ten pył będzie po prostu odbity. Ale to jeszcze to później i okulary tu są. To jest dla mnie do koszenia trawy pod kaszarką. Ochrona karku. Fajna rzecz, myślę.
Już nie przesadzajmy z tym bezpieczeństwem.
Taśmę traserską, jak będziemy coś wycinać, to fajnie oznaczyć, a nie tym sznurkiem z tą, kurde, tym.
O, o kurwa.
Tylko nie mam pudru tego jeszcze. I słuchawki takie ochronne.
Hmm, kurwa, sto.
trzydzieści metrów.
Jasne. Co, co, nie, nie będziemy rozpruwać.
Tutaj się proszek taki wsypuje.
Aha, to się proszę wsypuję, tak?
Tak, tylko wiesz, yy, chyba za grubą linkę wziąłem. Bo nie wiedziałem, że są różne. No widzisz, gruby jest trochę.
Cyk. No dobry jest.
Dobry?
No czego nie? Dobry jest, no jak jest się...
No ale jak chcesz coś precyzyjnego wyciąć? No nie wiem, no.
Normalny sznurek, ja tu widzę normalny sznurek może.
Do desy. Wiem, co używaliśmy, no.
Hmm.
I tutaj taka to się odkręca, pyk, pyk. I tu się taki proszek wsypuje, który barwi.
Żeby zabarwił, no.
Tak, tak. Muszę go kupić, bo nie było w zestawie.
Czarny kup.
No i tu mam trzydzieści metrów. O, pyk, trzymasz. Nie, to samemu możesz nadpracować, tak. Robisz tak.
Tu jeszcze są jakieś, są jakieś takie zaczepy też.
Pstryk i jesteś profesjonalny.
Zaczepy są takie, wiesz, że można sobie zaczepiać, wiesz, niektórzy, niektórzy cieśle mają takie fajne zaczepy.
O. To dopiero sobie przedstawimy konkretnie, jak będziemy ścianę to wyburzać.
Jak ja będę wyglądał w tym hełmie?
No hełm jest fajny, bo jest...
Chińczyk, kurwa, jak ja...
I nie to, że tu latarkę można sobie zamontować, ochronę słuchu, przyłbica. No i jak ci już nie trzeba tego zestawu konkretnego, możesz sobie go zmodyfikować.
A.
Tutaj sobie dajmy hashtag współpraca.
Co to jest, to?
Okulary do tego hełmu. Chcesz w kasku robić?
Zakładaj kaski i bierzemy się za robotę. No, dobra.
Biorę hełm i robimy.
No wkładaj już tutaj. <clears throat> Dawaj, dawaj, panie redaktorze.
Już, już. A co mówisz, że się nie przyda? Taka ochrona na twarz?
Którą? Do twarz ja chciałem takie szklane, takie wiesz, żeby bez, bez czapki, rozumiesz?
Co według mnie przyłbica się przyda akurat.
Bez hełmu.
Bez hełmu. A jak ci na łeb spadnie kamień?
Tak, taki wiesz. A czego ma zaraz mi kamień spaść?
No.
Kamień kamienia ciągnie.
No.
Fajna sprawa z tymi hełmami.
Już nie przesadzamy z tym bezpieczeństwem.
Ojciec, to ma być bezpiecznie jak na zachodzie.
No, na zachodzie bezpiecznie. No tak, tam trzeba w kaskach chodzić. Do kasku mnie tutaj głowa się, wiesz, nie mogę wtedy myśleć. Tu mi uciska, wiesz?
To dziś tylko w sumie przygotowujemy kartony i załadunku dziś nie robimy.
Dzisiaj zrobimy załadunek.
Robimy?
Oczywiście wieczorem.
Ale wieczorem, no.
Wieczorem jak przyjdzie, on tu jest.
A, no tak.
Tylko dzisiaj Gucio przyjdzie, nie wiadomo.
Przyjdzie, przyjdzie.
On ma praktykę.
Wiem, no to przyjdzie, przyjdzie, nie bój się. No to też nie będziemy wcześniej tego ładować.
Dobra. Umiesz zapinać?
Kurwa. Umiem, dawaj tu, pokaż, jak pokażę ci, jak to robię.
No to pokaż.
Składamy tu dwa. Tutaj ma takie różki.
Mhm.
Jak nie, bym powiedział, to są ząbki bobra. Do góry. Przechodzimy tu przez to oczko i przeginamy się tutaj przez to jeden ząbek bobra. Cyk. O, mamy już jedną część zapiętą. Przytrzymujemy sobie to rączką. <clears throat> Drugą tasiemką, ta co idzie od bębna, robimy też takie uszko. I tę samą czynność powtarzamy, przekładając przez to i tutaj przez ten drugi ząbek tego właśnie bobra wspomnianego. No i tutaj mamy już w sumie prawie pozamiatane. I teraz tak, jest takie urządzenie, tu ucina, to zakręca, to przytrzymuje. To trzeba zaczepić to za to, czy nie? Ty mi powiedz.
Ja to daję maksymalnie jak najbardziej z tyłu, bo nie wiem, ile będę naciągał.
Mhm.
No i ważne jest to, żeby wcisnąć, wtedy się uwalnia tą, tą blokadę i sobie daję pod tą łyżeczkę tu, pod tą łódeczkę.
A pod łódeczkę?
Tak.
A jak ty obetniesz?
Ja tak robiłem i pod to.
Hmm?
I teraz sobie... I ta tasiemka jest odcinana.
Górna.
To się odcina. Czyli patrz, jeszcze raz.
Czekaj, czekaj.
Wciskam i daję pod łódeczkę i pod blokadę.
A, ja już wszystko teraz czaję. Czaję.
I tą górę, którą naciągam, daję tu, bo ona będzie odcinana w ten nożyk i tutaj zakładam.
A ja dałem to
I to ma wyglądać w ten sposób. Będziesz oglądał film, to zrozumiesz. Tu się odcina, tu zawija, a na dole trzyma.
już.
No to teraz zrób prawidłowo.
No dobra.
Musisz wcisnąć, jak zaczynasz proces ten, żeby uwolnić tą blokadę.
No, no tak, już czaję. Już nie wiedziałem, o co to chodzi. Tasiemka, tasiemko, ale nie wiedziałem, o co chodzi.
No.
Teraz to się puszcza.
Mhm.
Tu się...
To się powinno w pionie trzymać, bo wtedy łatwo jest.
I to wszystko, tak?
Tak, no i teraz weźmy.
No tak, teraz tak.
Naciąga.
Maćka.
Docisnąć. No i ucinamy to.
Tak jest. I tyle w temacie.
Wszystko na ten temat. Kończymy na dziś. Nauki obcinania taśmy.
Łyżeczki z tyłu połóż na miejsce.
Także no nie jest źle, no nie jest źle. Także wilgoć tako nie ucieka. Nie wiem, jak to na przykład przy takich, a tu już mrozów takich chyba nie ma. No do stycznia to już w sumie tu w kartonach już mało co zostanie. No. Bo ja mówię, część mamy w kartonach, część mamy tak tradycyjnie w sznurkach, no. Także co, nie będę wam przeszkadzał, nie będę sobie przeszkadzał. Do następnego, no. I piszcie w komentarzach, a ja będę was Wiecie co.